Siemanko! Pokażę dzisiaj, jak się montuje klamkę. Rozpakowujemy klamkę. Będę robił to w błyskawicznym tempie, bo szkoda czasu. Się zaraz zaczniecie nudzić przed monitorami, telewizorami, smartfonami, nie wiem, na czym tam oglądacie. Pyk. Najważniejsze teraz jest ten bolec. Nie wchodzi, znaczy się jest tutaj imbus od spodu. Śrubeczka wkręcona za głęboko, więc trzeba ją wykręcić. Jest to takie... Weszło. Przykręcamy sobie tą jedną przynajmniej z powrotem. Wkładamy klamkę jedną i wchodzi nam bez problemu. Bierzemy pisaczka. Mierzymy, żeby była w pionie, więc ta sama odległość u góry i na dole. Ja sobie oprę o ścianę. Jest dobrze. Rysujemy ślady. Następnie z drugiej strony robimy to samo. Rysujemy. Ściągamy klamkę z powrotem. Kładziemy, żeby nam się nie pokaleczyły. Bierzemy punktaczka i sru. Sru. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo. I wiertareczka, wiertło w zależności. Ja to robię tak, z jednej strony, z drugiej strony i teraz na wylot, że miał dwa otwory w jednej linii. Wycieramy oczywiście szmatką. Wkładamy klamkę z powrotem. I teraz mamy coś takiego. Z jednej strony jest to gładkie, a z drugiej strony na wkrętak. No takie akurat mam. Więc to dajemy od zewnętrznej strony, a od strony pokoju damy.
Na wkrętak. Teraz nieraz kiepsko to jest załapać, ale udało się od razu. Bierzemy wkrętaka. I ostatnią czynnością jest dokręcenie imbusa imbusem wkrętki. I teraz dociągnąć większą dźwignię atra. Sprawdzamy, czy się zamykają. Dziękuję. Hej.